Czy wiesz, że twoje myśli to nie tylko wewnętrzny obraz, ale początek prawdziwego życia? To, co czujesz i wizualizujesz, może się wydarzyć szybciej niż myślisz, ale zależy, komu służysz. To ostatnio modne i moje ulubione powiedzonko, co na ekranie myśli się ziści. Opowiem Wam o jego znaczeniu. Chodzi o to, że o czym myślimy i wizualizujemy, przetwarza się i zaczyna istnieć w świecie realnym. Jeśli jednak mowa jest o marzeniach, to aby doszło do ich spełnienia, potrzeba tu czasu i jeśli intencje są czyste, masz pewność, że wszystko, co kreujesz, wydarzy się pod warunkiem, że jesteś w wysokich wymiarach, czyli w strumieniu energetycznym lub w kanale duchowym. Wtedy niemal każde pragnienie może zaistnieć w bardzo szybkim tempie, ponieważ człowiek, który jest w pokochaniu, w wybaczeniu, zawsze otrzyma prezenty, a największym prezentem jest raj, który będzie istniał w tobie na zawsze i będzie towarzyszył także w kolejnych wcieleniach. Zastanawiacie się pewnie, jak to możliwe, że zło również manifestuje i stosuje te same zasady i dostaje wszystko w bardzo szybkim czasie. Ponieważ ludzkie zło korzysta i czerpie ono siłę i dary od sił zła i kiedy taki człowiek już posmakuje takiej krwi i poczuje smak zła, zatraca się, stacza w złu i sprzedaje duszę, zatracając całkowicie w mroku bezpowrotnie, bez możliwości już powrotu do światła, do domu, do raju. Jednak nie chodzi mi tu o to, by moje słowa zachęciły was do czynienia zła i wybrania życia w znieprawieniu, wręcz przeciwnie. Mówię to, ponieważ pewnie zastanawiacie się, dlaczego ludzie źli o nieczystym sumieniu, sercu również dostają to, czego pragną i o wiele szybciej. No bo dlatego, że ludzie źli dostają oni od razu prezenty, takie jak piękne domy, samochody i tym podobne rzeczy, co tylko sobie wymyślą i wymarzą. Ale za to konsekwencje, jakie za to poniosą, nie są już takie wynośne i wspaniałe i unoszące. Niestety, ale taka jest prawda i nie każdy o tym właśnie wie, bo zauważmy, kiedy uruchamiamy potrzebę, wpadamy w pułapkę i w zamian musimy czynić zło i służyć mu, i mu podlegać, niszcząc innych, nie zdając sobie w ogóle sprawy z tego, jaki los czeka takiego człowieka po śmierci i jego duszy. Pozdrawiam.